Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja cię widziałem chyba na YouTubie. Chyba, nie jestem pewien.
To był show up.
To był show up. Kurde, serio z taką, z taką twarzą cię zatrudnili? Pewnie nie, pewnie nie pokazujesz.
No właśnie.
No to faktycznie chyba po, po cyckach poznaję, fakt, możliwe. Ja ci chyba... Ja, ja ci chyba kiedyś żetona wysłałem.
Możliwe.
No. Miałeś mi pokaz zrobić prywatny i co?
E, ale to tak na osobności byś chciał przyjechać.
Przyjechać bym musiał. Kurde, skąd jesteś?
Kujawsko-Pomorskie.
Kurwa, kolejna z Kujawsko-Pomorskiego. Niesamowite. Jesteś...
To spotkamy się w połowie.
Możemy się w Poznaniu spotkać, bo sam to też się w Poznaniu umówiłem.
No dobra, ale ja chcę być pierwsza, dobra?
Dobra, bo zrób inaczej. Podaj Instagrama, zarzucisz tam mniej więcej co potrafisz i ja to zadecyduję, czy jest warto w ogóle jechać tak daleko.
Dobra.
Okej.
E,
Okej, zobaczymy, zobaczymy. Ale serio, serio byłaś na tym?
no to jest przecież nie.
Nie?
Nie.
Kurde, kojarzyłem. A, a na YouTubie cię widziałem, czy też nie?
Nie, nie na YouTubie.
Na TikToku.
Nie mam TikToka.
Kurde, to gdzie cię widziałem? Na Twitchu.
No, w sensie do na Twitchu ja dopiero zaczęłam jakoś tydzień temu streamować, więc raczej nie.
Czekaj, inaczej. Wiesz, jak się nazywam?
Nie.
Ja wiem, skąd cię kojarzę chyba.
Skąd?
Wysłałem ci donata, co mnie sądzisz i mnie zwyzywałaś.
Nie. Na pewno nie.
Os- ostatnio, ostatnio wszedłem na Twitcha i chciałem sobie film nagrać.
Nie miałam tylko donata. Mhm.
I wysłałem donaty pytać dziewczyny, co mnie sądzą, i mnie wszystkie prawie zwyzywały. I się zastanawiam, czy ten film dodać, czy nie.
Ale czekaj, a jak, jaki miałeś tam nazwę?
Takefun, takefun.
Czekaj, sprawdzę, czy dostałam tego donata od kogoś. A jeszcze powiedz mi, o której to było godzinie, bo...
A to nie wiem, wiesz, bo nie mam pojęcia, tak szczerze. Nie pamiętam, no. Kurde, to też było ze dwa trzy dni temu jakoś, wiesz, coś takiego to będzie. A dziewczyną jesteś, pewnie dużo donate'ów dostajesz, więc tego nie znajdziesz nawet, bo dziewczyny zawsze dostają dużo.
No, nie, nie, ja nie dostaję dużo.
Nie dostajesz dużo?
Nie, nie wysłałeś mi takiego czegoś.
Okej, no to nie wiem, skąd cię kojarzę. Ale...
Może jestem po prostu kogoś podobna.
Nie, no, jesteś wyjątkowa, uważam.
Um, ja tak nie uważam.
Ale to poważnie chcesz się poznać, czy po, po prostu dałaś Instagrama, żeby followa nabić?
W sensie, ja mam prywatnego Instagrama, także nie musi.
No właśnie widzę, tego pytam, czy chciałaś nabić followa, czy chciałaś się poznać?
Bo ja nie podaję wszystkim Instagrama.
Okej, to dlaczego mi podałaś?
Masz fajną brodę.
A, dzięki. Właśnie dzisiaj byłem u Barbera specjalnie, to jest...
Wow!
No, nie no, w porządku jest, to prawda. Chociaż mogłaby być większa trochę, ale trudno. A jak ci w ogóle na imię?
Wiktoria.
No w sumie taki Instagram jest faktycznie.
<laughs> No właśnie.
<laughs> A ile masz lat?
E, osiemnaście.
A w jakie gry grasz?
No, głównie w C S A.
Jaką masz rangę w tym C S ie?
No, Lema.
Kurwa, wyższą ode mnie, jaki wstyd.
Ale z tym szłapem żartowałaś.
No żartowałam.
Czyli z tym pokazem się spotkamy też.
No, spotkać się możemy, ale na maczka ewentualnie.
Ale, spok- ale pokaz, czy będzie?
To ja mogę ci pokazać jakiego burgera? No dobra, no nie wiem, może.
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 Czyli jest szansa.
No jest.
Dobra, to w takim razie ja też ci podam Instagrama. Yy, zaobserwuj mnie, albo na, nie, napisz do mnie lepiej.
Mam do ciebie napisać?
Tak.
Ale to co mam do ciebie napisać?
Napisz, że masz ochotę mnie zabrać na maczka na przykład, czy coś.
No dobra, to pozbieram z donate'ów i cię zabiorę na maczka.
Obiecaj.
Obiecuję.
Tak?
Mhm.
Okej. To czekam.
Ej!
Co?
Ty jesteś jakiś sławny.
Nie, nie jestem czemu. Ja mam sześćdziesiąt tysięcy mam, bez przesady, to nie jest jakoś dużo.
Czy ty masz jakiegoś streama? Czy live'a?
Nie, nie mam. Znaczy czasami streamuję, ale nie ome, ale ogólnie tak, no streamuję. Ale w gry gram.
A obiecujesz?
W sensie z czym?
No bo ośmieszyłam się teraz.
Czy to jeszcze streama nie mam?
Nie. No.
No tak, no nie mam, nie mam.
Ale na paluszek.
Na który?
No ten.
Na ten?
Mhm.
I co mam z nim zrobić?
No tak trzeba, tak.
Że ja tobie.
No.
A jak okłamię, to co się wtedy dzieje?
No to już złamałeś obietnicę i już się nie spotkamy na maczka.
A, no to mam streama.
Nie.
Ale serio nie wiedziałaś?
Nie znam cię nawet. Ja nie jestem taka internetowa za bardzo.
No, ale mam, mało osób mam, więc nie przejmuj się. To też wiesz.
Ile?
Znaczy dla ciebie to może jest dużo, siedemdziesiąt pięć aktualnie.
siedemdziesiąt pięć osób?
Mhm.
No to jak siedemdziesiąt pięć to jeszcze tak spoko chyba, nie?
A jakiej liczby byś się obawiała?
No tak. Z tysiąc osób.
Nie, to jest jedenaście.
jedenaście?
Tysięcy.
Czy... Nie, dobra, wiesz... Yy... To możemy, mogę do ciebie napisać, ale to może już pójdę.
Tak?
Bo ja powiem, że coś głupiego i będą się ze mnie śmiali tam na czacie.
A... Ale serio chcesz napisać?
No a mogę?
Możesz.
A ty w ogóle odpisujesz takim no-name'om z ome?
Tak.
Serio?
Nie.
O, no.
Znaczy ogólnie nie, ale tobie tak.
O, to słodkie.
No. Nie, po prostu mi się spodobałaś, więc w sumie czemu by nie?
I ja zgaduję, że teraz mówisz tak co drugiej.
Nie, każdej.
A, widzisz, byłam blisko.
Nie, nie, ja nie bajeruję dziewczyn, też nie chcę jakoś im nadziei robić, bo też to jest to kiepskie. Yy, ja zawsze mówię im w ten sposób.
Ja od ciebie biorę kontakt. Jeżeli nie znajdę żadnej lepszej, to do ciebie napiszę.
Dobra.
Ale z racji takiej, że ciebie się trzeba zaobserwować, a ja nie chcę, dlatego że potem moi widzowie robią dziwne rzeczy, to musisz to sobie do mnie napisać i ja wtedy odpiszę.
Dobra.
Dobra.
Okej.
Okej. I na Maczka pójdziemy, we Wrocławiu.
Czekaj. Czemu we Wrocławiu? Wiesz, jak ja mam daleko?
Wiem?
Ja mam czterysta kilometrów. Ja na rowerze nie dojadę przecież.
No to ja ci zło- złożymy się na pociąg.
Dobra.
Tak?
Dobra, dobra.
Wyślesz mi zdjęcie biletu, ja ci połowę PayPalem odeślę.
Dobra.
Okej, no to do zobaczenia.
No, hejka.
No pa.